Muszę ich dotknąć, daj mi je dotknąć! Czy twoje włosy są prawdziwe? Jak często podcinasz włosy? Jak często je myjesz? Jak długo je myjesz? Jak długo je suszysz? Jak o nie dbasz? Długo je rozczesujesz? Czy to twój naturalny kolor? Jak to możliwe, że nigdy nie farbowałaś włosów? Ile lat zapuszczałaś te włosy? Dokąd zapuszczasz? Do kolan? Czemu tak ciągle poprawiasz te włosy? Denerwujesz się? Czemu ciągle poprawiasz te włosy? Flirtujesz w ten sposób? Nie nudzi ci się ta fryzura? Nie myślałaś nigdy, żeby je ściąć? Co trzeba zrobić, żeby mieć takie piękne włosy? Pewnie o nie niesamowicie dbasz i używasz wszystkich możliwych odżywek na rynku, wcierek, pukanek i magicznych mikstur. Długowłose i długowłosi. A jakie pytania wy najczęściej słyszycie? Jeśli podobał Ci się ten filmik, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia.